Panie pośle, poruszona była na konferencji sprawa polskie, polskiego węgla, w zasadzie węgla sprowadzanego z Rosji. Jak w tej kwestii wygląda sprawa energetyki w Polsce? Wiemy, że kopalnia Krupiński boryka się z wieloma problemami, a tymczasem węgiel rosyjski jest sprowadzany w dużych ilościach. Jakie to są ilości? Jak pan może skomentować i ocenić tą kondycję, jeżeli chodzi o polską energetykę?
Właśnie kopalnia Krupiński jest takim doskonałym obrazkiem tego, co się dzieje z polskim górnictwem i z polskim węglem. Ja tą sprawą zajmuję się prawie od początku tej kadencji. Śledzę sytuację kopalni Krupiński w największym skrócie. To jest taka kopalnia, która naprawdę mogła przynosić zyski, bo ma znakomite położenie, jest świetnie uzbrojona, przygotowana do wydobycia i ma ogromne zasoby węgla na swoim, że tak powiem, terenie, czy na podorędziu praktycznie. I teraz nagle z niewiadomych przyczyn została zamknięta, wystawiona na sprzedaż. Tak się złożyło, że przyjmowano tylko ofertę jednej firmy, takiej, takiej firmy, która miała kapitał zakładowy pięćdziesiąt funtów, a ostatnio nawet podpisano przetarg już na zasypywanie szybów, co jest ostatecznym unicestwieniem tego potężnego zakładu pracy i ogromnego majątku. I tak to mniej więcej wygląda. My sobie zadajemy pytanie, dlaczego rząd Prawa i Sprawiedliwości, który deklarował przed wyborami, że nie będzie zamykał kopalni, że będzie mocno zwalczał import węgla z zagranicy, zwłaszcza z Rosji, nawet mówiąc, że importowanie węgla z Rosji to jest finansowanie przemysłu zbrojeniowego Putina. Dlaczego idzie w dokładnie odwrotnym kierunku? Kto tu tak naprawdę działa na korzyść Rosji? No bo jeżeli my zmniejszamy wydobycie w Polsce, to wiadomo, że ceny węgla rosną w Polsce. To jest naturalne. Im mniej, mniejszy, im mniejsza podaż tego surowca, tym większa jego cena. Tu się otwiera luka, tu się otwiera furtka do importu tańszego węgla rosyjskiego, ale on jest tańszy tylko dlatego, że myśmy radykalnie zmniejszyli wydobycie i nasze elektrownie, nasi, nasze różne zakłady potrzebują po prostu tego węgla skądś nabyć. To jest zupełnie normalne z, z, z punktu widzenia ekonomii. Problem polega na tym, że to państwo się do tego przyczyniło i to rządy PiSu do tego doprowadziły. Więc zadajemy pytanie, gdzie tu jest walka o suwerenność energetyczną Polski? Zamiast iść ślepo w tę chorą lewacką narrację Unii Europejskiej, która nam mówi, że mamy odchodzić od węgla, trzeba ten węgiel wykorzystywać za pomocą nowoczesnych technologii, o czym ja mówię, o czym mówimy, dyskutujemy na moim zespole do spraw kopalni Krupiński od dwóch lat mniej więcej. To jest działanie na szkodę państwa, to jest nawet, można powiedzieć, coś w rodzaju dywersji, czy też sabotażu gospodarczego ze strony właśnie rządzącej partii. Więc jeżeli będziemy mieli nadal takich ministrów jak pan minister Grzegorz Tobiszowski, który jest grabarzem polskiego górnictwa, no to to pytanie, kto tu bardziej sprzyja interesom rosyjskim, kto bardziej walczy o suwerenność, kto chce niezależności energetycznej Polski? Na te pytania Prawo i Sprawiedliwość powinno odpowiedzieć, powinno się z tego wytłumaczyć, a tacy ministrowie jak minister Tobiszowski już dawno powinni skończyć na śmietniku politycznym.
Jakie właściwie właśnie, właśnie to są ilości tego węgla, który jest sprowadzany z Rosji? Jakie były na początku, kiedy PiS obejmował rządy, a jakie są dzisiaj?
Z tego co pamiętam, na początku to było kilka milionów, potem to stopniowo rosło. Kiedy w poprzednim jeszcze roku była to wysokość około trzynastu milionów, to PiS udawał, że problemu nie ma, że to nie są prawdziwe liczby. Tymczasem już wiemy dzisiaj prawie na pewno, że około niecałe dwadzieścia milionów ton węgla sprowadzono w dwa tysiące osiemnastym. dwadzieścia milionów ton. Przy obecnym wydobyciu Polski kilkudziesięciu milionów ton to już jest kilkanaście procent tego, co my potrzebujemy w Polsce. Kiedyś Polska eksportowała węgiel. Kiedyś Polska wydobywała rocznie sto czterdzieści ponad milionów, chyba sto czterdzieści pięć milionów rekordowy rok, e, węgla rocznie. A teraz z kraju, który ma ogromne zasoby tego surowca, my go sprowadzamy. To jest taka sytuacja, jakby, nie wiem, kraj położony na Saharze nagle zaczął sprowadzać piasek. Jest pytanie, kto, kto, kto tutaj, o co tu chodzi, tak? Dlaczego, skąd taka e, sytuacja? No przecież to jest, tak powiedziałem, to wygląda wręcz na świadomy sabotaż gospodarczy. Takie osoby, które są za to odpowiedzialne, winny stawać przed Trybunałem Stanu.
Czyli zamiast de facto uniezależniać się w kwestiach energetycznych, tak jak no to postuluje od, od dawna PiS, tak naprawdę uzależniamy się od Rosji. Jak to jest?
Uzależniamy się i to w coraz głupszy sposób, bo nawet, szanowni państwo, <clears throat> gdyby przyjąć tę narrację, że musimy zwiększać udział energii odnawialnej w naszej energetyce, czyli tych wiatraków, tych różnych tam farm i tak dalej, to nie mamy do tego warunków infrastrukturalnych, bo polskie sieci elektroenergetyczne są kompletnie niedostosowane do energii odnawialnej, do tej, do tych źródeł energii, które mają różny poziom mocy. Polskie sieci są dostosowane do elektrowni o stałym poziomie mocy, czyli elektrowni właśnie na przykład węglowych. Jeżeli my nagle wrzucimy jakąś dużą część energetyki e, o zmiennej, o zmiennym poziomie, poziomie zasilania w energię, to nasze sieci tego nie wytrzymają. Żeby to zrobić, musielibyśmy mieć magazyny energii na około dwa gigawaty. W ogóle tego nie mamy i nawet nie planujemy tego kupić. Więc to pokazuje, że tutaj w ogóle nie ma żadnego planu, żadnej strategii, żadnego myślenia przyszłościowego o energetyce, tylko jest jakaś taka rabunkowa polityka na zasadzie coś róbmy, bo nam Unia każe, a co będzie potem? Choćby potop, tak? Będziemy wyłączać ludziom światło. Będziemy podnosić ceny o sto procent. Chwilowo zablokowano podwyżki cen za pomocą różnych protez. Unia Europejska zresztą to kwestionuje i ma do tego silne podstawy. My się z tym nie zgadzamy, ale niestety takie podstawy oni mają. I teraz co? No, jak długo się do, da utrzymać? W przyszłym roku najprawdopodobniej już się nie da. I Polacy zobaczą w swoich portfelach nagle, w swoich, na swoich rachunkach sto procent wyższe ceny. No przecież to już jest, to jest działanie już na szkodę obywateli.
Czyli de facto Czy dobrze rozumiem, czy między retoryką a, a, a praktyką, tym co się dzieje, nawet nie, nie, nie próbujemy szukać alternatywnych źródeł, źródeł energii i co, rząd jeszcze bardziej nas, bardziej nas to wpycha i tylko będą ceny rosły i nic więcej?
Ależ oczywiście, gdyby rzeczywiście były jakieś realne działania w kierunku zmiany naszej struktury energetycznej, z tym, o czym mówiłem, na czele najważniejszym elementem, czyli zmianą, przebudową polskich sieci energetycznych i, i za, zakupieniem odpowiedniej liczby, odpowiedniej mocy e, magazynów prądu, no to powiedzmy, że jeszcze ta propaganda miałaby jakieś pozory prawdy. Ale jeżeli się tego nie robi, to tak naprawdę widać, że się odchodzi od tego węgla i od tej energetyki, którą mamy i nic w zamian nie będzie. A to spowoduje, że ceny y, energii muszą wzrosnąć i to radykalnie. I ten import będzie dalej rósł. Nie ma innego, innej możliwości. Więc ja jeszcze raz powtarzam, kto tutaj urządza na Polsce sabotaż energetyczny?
Poruszał pan również na konferencji e, takie kwestie, że na świecie się wcale tak od węgla e, póki co jeszcze nie odchodzi. Jak to właściwie faktycznie wygląda wobec tego, e, o tym, wobec tego, jak, jak jesteśmy informowani ze strony instytucji unijnych, żeby od tego, żeby od tego węgla jednak, jednak odchodzić?
Znaczy, to jest jedno wielkie pomieszanie z poplątaniem. Bo jeżeli przyjmujemy zasadę, że takie tradycyjne elektrownie węglowe rzeczywiście szkodzą środowisku, to, to z tego wcale nie wynika, że nie powinniśmy, nie możemy wykorzystywać węgla w inny sposób, a możemy go wykorzystywać na wiele sposobów. Jest cały szereg różnych nowoczesnych technologii, dzięki którym można węgiel przetwarzać, różne substancje w paliwa, syntetyczne paliwa w płynne. Są reaktory czwartej generacji, które za pomocą tak zwanej synergii jądrowo-węglowej też mogą produkować czystą energię. Wreszcie jest technologia podziemnego zgazowania węgla, o której ja długo mówię już od dłuższego czasu, czyli produkcja w bardzo głębokich pokładach w złożach węgla na dole e, gazu, który w większości jest wodorem. Wodór, najczystsze paliwo, do, możliwe do wykorzystywania, wykorzystywania zarówno w elektromobilności, jak i w energetyce rozproszonej. Czyli to wszystko nam wchodzi samo w ręce. Więc nie bezmyślne odchodzenie od węgla, tylko zastosowanie czystych, ekologicznych e, technologii, które mamy, które możemy, a nie pozbyć się, zakopać, zasypać, a potem e, palić świeczkami.
No wiadomo, jak wiadomo, od jakiegoś czasu media związane, związane z PiSem mocno atakują Konfederację, prawda, zarzucając tą sławną prorosyjskość. Jak w tym kontekście ocenia, ocenia pan te zarzuty, jeżeli no wiemy, że prawda, tą kwestię, którą pan poruszał, czyli sprowadzanie, sprowadzanie rosyjskiego węgla jest w coraz większych ilościach, a z drugiej strony, strony prawda, no, PiS, prawda, media związane z PiSem mówią tutaj o pani Moszeczkowej, ale z drugiej strony no mamy, prawda, Kornela Morawieckiego, między innymi Adama Andruszkiewicza, którzy wspierają, prawda, są w, w tym obozie Zjednoczonej Prawicy, wspierają ten obóz.
Właśnie to jest bardzo słuszna uwaga, bo jeżeli ktoś wygłasza, jeżeli ktoś się doszukuje tego, że ktoś ma opinię, a powiedzmy inne niż rusofobiczne i od razu jest w związku z tym rusofilem, no to właśnie pokażmy te osoby ze strony obozu rządowego, jak chociażby właśnie Kornel Morawiecki, który wprost otwartym tekstem e, mówił, że jest przychylny polepszeniu relacji z Rosją, tak? Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do takiej chorej sytuacji, w której albo się jest rusofobem i wtedy jest wszystko w porządku, prawda? Albo jakakolwiek inna opinia od razu jest traktowana jako bycie rusofilem. A my jesteśmy pośrodku. My po prostu chcemy przywrócenia handlu, jeśli na ile się da, z Rosją i tyle. Więc jeszcze podsumowując, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość mówi, że gdzieś są jacyś agenci, no to gdzie są służby tego państwa pisowskiego? Gdzie są osoby, które są aresztowane z tego tytułu? Gdzie są wyroki skazujące za szpiegostwo? Tego nie ma. No to albo państwo pisowskie działa teoretycznie, jest państwem papierowym, tak samo jak i kupą kamieni, jak za czasów Platformy i niczym się nie różnią, albo po prostu ordynarnie kłamią. Innej możliwości nie ma.
W tym kontekście również przypomina się proces Mateusza Piskorskiego, no, który no, można podejrzewać, że prawda, szerzył taką opinię bardzo mocno prorosyjską, ale no, do dzisiaj no, tych dowodów prokuratura doszukać się nie mogła, tylko kształtowanie opinii tutaj wchodziło w grę. No, jak w tym kontekście pan właśnie to wszystko widzi?
No właśnie, owszem, Mateusz Piskorski wprost wygłaszał takie prorosyjskie opinie, ale powtarzam jeszcze raz. To, że ktoś ma opinię albo prorosyjską, albo proizraelską, albo proamerykańską, albo proniemiecką, to jeszcze nie oznacza, że jest agentem czy szpiegiem obcego państwa. Dopóki takich dowodów nie ma, to nie ma mowy o agenturalności. I, i z tego powodu rzeczywiście proces Mateusza Piskorskiego wygląda na proces ewidentnie polityczny, bo do tej pory nie, nie ujawniono żadnych twardych dowodów na to, żeby Mateusz Piskorski z kimkolwiek współpracował. Przynajmniej mi o, o takich nie wiadomo. Więc ja bym się chciał dowiedzieć, co tak naprawdę jest podstawą tego, że ten pan, mimo że się bardzo różni ode mnie poglądami i w, w, w ogromnej większości ich nie podzielam, co jednak sprawia, że on do, tak długo jest pozbawiony wolności.
Jeszcze wracając tutaj do prorosyjskości i obozu rządowego, no przecież mamy wywiad również prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który no, chwalił się, że był w radzieckiej ambasadzie na rocznicy rewolucji październikowej z ciekawości. Również o tym mówił, podsumował to Wojciech Cejrowski, że w żadnym wypadku nawet to tak jakby na urodziny Hitlera chodzić też z ciekawości. No, czy obóz rządowy, czy obóz rządowy powinien we własnych szeregach szukać tej prorosyjskości również?
Z całą pewnością powinien zacząć od swoich szeregów, ale chciałem tylko tak skomentować w ten sposób. No, no, to jest właśnie dowód na to, jak głębokie pokłady hipokryzji tutaj e, i zakłamania obecna propaganda pisowska wylewa z siebie i jak mało to jest wiarygodne, jak cienkimi nićmi szyte. Ja się w ogóle dziwię, już tak kończąc zupełnie ten wątek, że oni w ogóle podchwycili tę sprawę, bo tak łatwo jest punktować ich w drugą stronę, że oni sami to ostrze obracają przeciwko sobie. Więc e, niestety, ale tutaj też zawiozły, też po prostu e, propaganda pisowska okazała się po prostu głupia.